Moi kochani, dzisiaj pokażę, jak zrobić doniczki z dwóch pieńków. Jednego pionowego, drugiego poziomego. Mamy tutaj bratki. Uwielbiam, słuchajcie, wiosna, połowa marca, rewelacja. I troszeczkę stokrotek. Do dzieła! Także zaczynamy. Drogie kobiety, jeżeli nigdy nie miałyście w życiu takiej piły, poproście po prostu o to swojego faceta. <laughs> To jest bardzo niebezpieczne, słuchajcie. Nasza pierwsza doniczka jest już prawie gotowa. Zmęczyłam się. Jeszcze tylko obtrzepię ją z trocin. Jak widzicie, jest tu już dziura, ale muszę ją tylko trochę powiększyć. W międzyczasie zmieniłam piłę na spalinową, bo już trochę był tępy łańcuch, na tej jest ok. Także jazda dalej. I pozostaje posadzić w naszych pięknych doniczkach kwiatki, czyli ziemia uniwersalna. Tutaj będą stokrotki. Rozluźniamy bryłę korzeniową, żeby nam się na pewno przyjęły. Jedna stokrotki. Korzenie pójdą spokojnie jeszcze na dół, więc nie musimy się przejmować tym. I następna doniczka. Tutaj będziemy gościli bratki. Tak samo jak wcześniej rozluźniamy bryłę korzeniową.
Oczywiście podlewamy wszystko. Nasze piękne stokroteczki. Myślę, że będą się fajnie prezentowały. Zaraz wymyślę dokładnie, co, co z nimi zrobię. Myślę, że będzie pasowało też kilka szyszek. Na przykład tutaj. Jest jeszcze trochę zimno, ale jeżeli chodzi o bratki, to spokojnie myślę, że już w marcu przetrwają. I tak wyglądają nasze stokrotki. Kochani, moje pierwsze kwiatki już są posadzone. Tutaj bratki, tutaj stokrotki. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój dzisiejszy film i zapraszam do oglądania mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie. Zostańcie z nami.